W tym korku od godziny 9 już drugi raz stoję, bo woda mi się zagotowała.
Przez to tak, przez to, że tak długo pan stał.
No z dzieckiem do lekarza.
I...
Jeszcze takiego czegoś nie przeżyłem, jak wjeżdżając do Szczecina.
A gdzie się zaczyna korek?
Korek się zaczyna na basenie górniczym.
Pan stał w korku.
No pół godziny dobre.
Dobre pół godziny.
Dobre pół godziny. To znaczy na tym kawałeczku tutaj od wjazdu na ten. Czy tam nie ma żadnego znaku, że tutaj jest zamknięte na policję wyjazd. Żeby tam było, to można było lecieć przez miasto.
A skąd pan jedzie?
Z Gorzowa jedziemy. Z Gorzowa, bo miejscowi to może wiedzą, że akurat jest zamknięte, ale my akurat tutaj to bez jakiejś informacji, bez oznakowania, bo nie ma oznakowania żadnego.
A co się stało z samochodu?
To woda się zagotowała. No, przy takim wolnym jeździe no nie ma siły na to i tej temperaturze, jaka występuje na tą chwilę, no nie ma mowy nawet, żeby to ujechać dalej. Nie? No proszę cię.
Dziękuję bardzo. Panu też się zagotowała woda.
No tak, no mnie ten no, zawalone niesamowicie, nie?